Warto jest, żeby władze lokalne dostrzegły, <clears throat> przepraszam, że, że oni mogą bardzo dużo zyskać na tej współpracy z młodzieżą, że oni na co dzień podejmują sporo decyzji, które w sposób bardziej lub mniej bezpośredni dotyczą młodzieży. To chodzi różne, o różne inwestycje w danym mieście, <clears throat> o różne plany na przyszłość, o różne takie inwestycje, które mają być w przyszłości, tak? O chwilowe problemy, o to, na co wy-, wydać budżet, na co dać w tym roku więcej, na co mniej. I często, jeżeli jak dochodzi do tych takich obszarów edukacyjnych, młodzieżowych, no to radni często nie wiedzą za bardzo, czego chcą młodzi. I to jest taki, mm, taka sytuacja, w której jakby, mm, radni, urzędnicy podejmują decyzje za młodzież i oni się nie czują z tym komfortowo, <clears throat> no bo przecież nie wiedzą, czego młodzi chcą, a młodzi mają wrażenie, że nikt ich nie pyta o zdanie. I dlatego ta Młodzieżowa Rada Dzielnicy lub y, Młodzieżowa Rada Miasta lub Młodzieżowa Rada Gminy może być bardzo cennym tworem, dlatego że to są młodzi ludzie, którzy mają właśnie konsultować. Y, oni mogą konsultować, oni jako reprezentacja, ale mogą też na przykład oni zrobić małe konsultacje społeczne wśród młodzieży z danego miasta. Czyli wyglądałoby to tak, że urzędnicy mówią, mamy dwadzieścia tysięcy w budżecie na jakąś inwestycję taką społeczno-kulturalną. Chcielibyśmy, żeby to było dla młodzieży. No i mamy pomysł, żeby to był park, dwie ławki i, i mała sadzawka. No i wtedy młodzież mówi, no my byśmy woleli na przykład skatepark, albo jakieś rampy fajne, albo może na przykład taką siłownię na zewnątrz, czy coś takiego. No to urzędnicy mówią, no dobra, no to zorientujcie się, jak to wygląda wśród młodzieży z naszego miasta. I wtedy taka młodzież robi konsultacje społeczne, tak? Rozmawia ze swoimi znajomymi, rodzeństwem. To może być po prostu poprzez rozmowy, to może być poprzez jakieś ankiety, to może być internetowo, to może być papierowo. Orientują się, czego ta młodzież by chciała. Wracają do urzędników i mówią, to my już wiemy. Oni by chcieli trochę parku, ale chcieliby na przykład jedną rampę, bo, bo jest silna grupa chłopaków, którzy jeżdżą na deskorolkach i im by się to strasznie przydało. Urzędnicy mówią, aha, okej, no to my już wiemy, jak wydać te pieniądze. Robimy tak i tak. Wiadomo, że czasami <clears throat> młodzież mają pomysły, ma, ma pomysły, które budżetowo są zupełnie jakby nierealne, ale to też jest kwestia dogadania, tak? Jeżeli oni będą wiedzieć, że ich pomysł został wysłuchany, oni mówią, chcemy skatepark. Urzędnicy mówią, całego skateparku to nie zrobimy, nie ma szans, ale możemy postawić jedną rampę ym, Albo na przykład dwie rampy, tylko wtedy dwie na przykład mniejsze. Na to nas stać. Młodzież mówi super, to to już nam wystarczy. I nagle się okazuje, że władza lokalna ma jakby taką świadomość lepszej pracy, no bo zrobili coś, czego faktycznie potrzeba ludziom. Młodzież się cieszy, no bo ma wrażenie, że faktycznie powiedziała, skonsultowała, ich zdanie zostało wzięte pod uwagę. Oni zaczynają bywać w tym miejscu, więc jakby też następnym razem jakby to miasto żyje, tak? Jeżeli następnym razem będzie kolejna taka sytuacja, to oni już wiedzą, że mogą się zgłosić do tych młodzieżowych radnych i powiedzieć, nam się to nie podoba, chcielibyśmy trochę inaczej, tak? Czyli jakby jest ta komunikacja między władzą lokalną a młodzieżą. To jakby cały czas, cały czas jakby ta współpraca żyje i dzięki czemu, dzięki temu nie tylko ci urzędnicy i nie tylko ci młodzi są zadowoleni, ale w ogóle zyskuje na tym cała społeczność lokalna.